Cześć moi drodzy, w tym tutorialu chciałem wam pokazać, jak możecie kształt za pomocą krzywy wytłoczyć, jak to jest w tym wideo pokazane, bo narzędzie Bsurfaces do tego celu służy i to jest pokazane, co on zrobił. Ja wiem, jak to zrobić, bo można część do gitary wytłoczyć. Jest to dosyć ciekawie zrobione. Ja mam na to pewien pomysł, jak mogę to zrobić. Coś mi się trochę komputer przycina lekko. Odnoszę takie wrażenie. Muszę tutaj przypisać skrót, bo nie miałem skrótu. Alt X. Niektóre z tych rzeczy będę musiał, moi drodzy, wykasować. E, tak się zastanawiam, jak to wygląda. Aha, tak to wygląda. Okej, dobra, to może... To może to będzie dłuższe. O, tutaj też można wytłoczyć. Okej, dobra, bo ja to będę musiał przestawić tak. Ach, co ja robię? Przecież dobrze ustawiłem. Ja muszę sprawdzić, moi drodzy, czy ten kształt nie powinien być w inną stronę. Shift S, cursor to selected. Następnie set origin, origin to geometry. Ja sobie zapiszę to. Bsurfaces. Modelowanie trzon... Ach, trzonka, trzonka od gitary. Miałem dzisiaj, moi drodzy, do lasu iść, a jakoś tak czuję się zmęczony. Mi się trochę nie chce i się prawie godzina siódma. Trochę jestem zły, bo miałem pojechać, ale chyba się nie wyrobię. A jeszcze sprawdzę, czy jest to równo ustawione. O, równo. Klawisz pięć to jest numpad i tryb ortograficzny widok. Włącza się numpad i klawisz pięć. Bo tutaj, i tutaj będę musiał s-, y, sprawdzić też, ile segmentów mam. Jejku, ja nie włączyłem czegoś. Ta opcja pozwala mi na obracanie widoku.
Dobra, tu mamy trzy segmenty. Słabo widać. Jak takie coś macie. Nie no, co on robi? Kurde. Nie no, dlaczego teraz? Nie chcę, co przełączyłem, ale chciałem tutaj na tym, na tym widoku pracować. To muszę wyłączyć, bo ja tego nie lubię, to muszę włączyć. Przeźroczystość siatki. Dobrze, jakby dodali tą opcję, którą tu widzicie, do trybu edycji poligonu. Jak na śpiący się czuję. Dobra, już nie będę marudził. Chciałbym to trochę zeskalować. O, jest, dobrze mi skaluje. Następnie dodam krzywą albo narysuję w widoku ortograficznym, bo mogę też szybko przekonwertować krzywą. Nie, no dlaczego nie mogę? Ej, czemu tak? O, teraz jest ok. Shift S, cursor to selected. Sprawdźcie, moi drodzy, czy wam się zgadza, bo tylko w widoku ortograficznym możecie użyć narzędzia to o nazwie annotation. Ja się tak zastanawiam. Wybiorę sobie to. To do wygenerowania poligonu. Add annotation. Upewnijcie się, że macie przełączone na to. Zanim mm, będę to konwertował do krzywej, upewnij się, że jest równo. Jest. I teraz mam moją krzywą, bo potem w trybie edycji chcę krzywą kopiować. Teraz sobie ustawię interpolację mojej krzywej, bo chcę coś takiego jak w tym wideo zrobić. Zwróćcie uwagę na to, co on robi. Jaki ładny kształt mi wygenerował. Zaraz, zaraz to będę... Zaraz to będę generował. Już wam pokażę, jak to zrobić. Dobra, tutaj... Zaraz, czekajcie, bo muszę sprawdzić coś. O, tutaj mamy naszą krzywą. Dam interpolację trzy. Tutaj też ustawiać trzeba. Tutaj jest cztery, to dam trzy. To chyba jest interpolacja albo pionowa, albo pozioma, ale nie jestem pewien, bo tu i tu się ustawia.
To nie wystarczy, bo trzeba jeszcze naszą krzywą wyczyścić. Bo to jest inna metoda, którą wam pokazuję, a która wam się przyda. Teraz nasza interpolacja krzywej dała na wartość cztery. Widzicie? Następnie te punkty muszą być przyciągnięte do, do punktów poligonu. Wybieramy to, wybieramy closest. No ale kurde, niestety muszę to przesunąć. Z jakichś przyczyn on mi odwrócił tą krzywą na bok, bo mamy tu prowadnicę. Dobra, mamy krzywą z tej strony i teraz ja będę musiał przekopiować. Nie wiadomo też, o ile to, nie wiadomo, nie wiadomo też, jak to zadziała. Może ja to odznaczę. Czy ja powinienem tak zrobić? Aha, czekajcie. Tak, bo wtedy... Ale głupio mi przyciąga, powiem wam, krzywą. Niestety muszę potem ustawiać na nowo te durne prowadnice. Nie jestem trochę z tego powodu zadowolony, bo gdyby nie to, to przyspieszyłbym bardzo proces dodawania krzywych do poligonu, ale to nic to nie szkodzi. Mam pewien pomysł, jakby to przyspieszyć, bo wtedy prowadnice na bok mi nie zejdą, widzicie? Muszę te dwa punkty zaznaczyć, tak aby prowadnice nie zeszły na bok. Bo to musicie wyłączyć, jak robicie to od nowa. Dam revert, to mi kasuje poprzednią operację. Shift D. Tutaj teraz trzeba to lekko odwrócić tak. O, ładnie mi skaluje. Dlaczego tak? Już tłumaczę. Bo mamy zaznaczony ten punkt. Ładnie mi tak skaluje. Czasami jest problem ze skalowaniem, to można to szybko naprawić. Nie wiadomo też, jak to wyjdzie mi, bo jeszcze nigdy tak dokładnie tego nie robiłem, ale powinno być ok. Postaram się to jak najszybciej zrobić, bo mamy do przekopiowania jeszcze chyba pięć takich samych kształtów. Ja to w trybie edycji robię, moi drodzy. O, manualnie też się tak da. O, czyli nie muszę tego wyłączać. Shift D.
A to fajnie. To bardzo ułatwia. Czyli automatycznie mi tu e, dopasowuje to. Jeszcze tu. Jeszcze tu. Musi być bardzo precyzyjnie to, moi drodzy, zrobione. E, to jest e, następny krok. Będziemy musieli punkty naszego poligonu zaznaczyć, aby on utworzył to. No wiecie, o co chodzi. Już, już wam przedtem mówiłem. Jak widzieliście w tym wideo, e, punkty były zaznaczone. A to jednak ma znaczenie. I oby zadziałało. Powinno. Aha, teraz wybieramy naszą krzywą. Widzicie? Wygenerował mi kształt, e, tak jakby to była rynna. Niestety Loops on Strokes nie działa. Parę rzeczy jednak mi się nie podoba. Tu jest błąd. Ten kształt musimy naprawić, dlatego kształt nie został poprawnie, moi drodzy, wygenerowany. Tak się zastanawiam, czy mogę w tym samym czasie zaznaczyć prowadnicę, ale mam pewien pomysł, można to szybko rozwiązać. Eee, gdzieś to było, że można było prowadnicę włączyć. All. Tak, da się, moi drodzy. Da się. Bardzo jestem z tego powodu zadowolony, bo myślałem, że nie da się włączyć prowadnic. Tylko jedna rzecz mnie niepokoi. Patrzę się, czy to jest równo przesunięte. Ach, nie wyłączyłem przyciągania. Holender, ale rzecz jednak mnie niepokoi. Muszę się upewnić, czy to jest równo. O, mogę w tym samym czasie dwie prowadnice zaznaczyć. Wydaje mi się, że te elementy są blisko obok siebie.
Już wiem, czemu mi tak kształt, moi drodzy, śmiesznie generował. To lekko przesunę. Zależy od tego, jak to jest przesunięte. I, i teraz będę mógł ponownie kształt wygenerować. Teraz już jest równiej. I mamy kształt rynny wytłoczony. Wszystko działa. Jest tak samo, podobnie jak w tym wideo, ale tutaj jeszcze jest więcej segmentów dodane. Ciekaw jestem, dlaczego on mi tak dziwnie tutaj niesymetrycznie to robi. Może dlatego, że nie ma tu większej ilości segmentów. To zależy też, ile segmentów jest, powiem wam, dodanych. O, ale mi wszystko działa. Tylko że tutaj, dlaczego to jest lepiej zaspawane? Dlatego, że to jest większa ilość segmentów i on tak jakby lepiej to połączył. Myślę, że jakbym miał większą ilość segmentów i więcej tych punktów od krzywych, to może by mi bardziej organiczny kształt wygenerował. Jeszcze sobie to przesunę. Kurczę, tak chciałem pojechać dzisiaj do lasu. Nie opłaca mi się chyba już o tej godzinie jechać. Za szybko leci ten czas, powiem wam. Aha, widzicie? <coughs> Sorry, moi drodzy, zakrztusiłem się. Ale mamy pięknie wytłoczony kształt. No i życzę wam miłego dnia.